Święty Janie Pawle, Twoją radością były spotkania z młodymi. Mówiłeś, że młodzież jest przyszłością Kościoła i świata. Jesteście moją nadzieją, powtarzałeś. Na Światowych Dniach Młodzieży gromadziłeś setki tysięcy, a nawet miliony młodych. Byłeś i pozostałeś dla młodych ojcem, przyjacielem.
Razem z Tobą nowy zacznę dziś mój. Jestem ubogim człowiekiem, Twoim skarbem są ręce do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje
Dziękuję Wam za to. Kochani młodzi, że swoje ambicje, swoje naukowe wysiłki i swoje poszukiwania łączycie z szacunkiem dla osoby i pontyfikatu świętego Jana Pawła II i łączycie je ze zgłębianiem jego nauczania. Podzielam osobiście dzisiaj jego przekonanie i myślę, że podzielamy je wszyscy tutaj obecni, zwracając nasze oczy i nasze serca ku tym młodym ludziom tu obecnym i mówimy im: jesteście przyszłością świata i jesteście nadzieją Kościoła.